A właśnie, tu trzeba było zrobić ten przelew, ale to się zrobi później. Łopa! No i co? Gotowa?
Jestem ready. Znaczy nie w tych klapkach, ale założyłam je po to, żeby nie rozwalić rajstop.
Ale ty... No wiem, wiem, wiem.
Już drugi chciałam, więc
Ale wygląda świetnie. Fiu, fiu, fiu. No, no, no. I te buty założysz. A, wiem, które. Ło. No to zmiażdżysz w pierwszym tym podejściu.
tu nie będę miażdżyć tam.
Ale pięknie wyglądasz.
Um, dziękuję.
Cudnie. No.
Dziękuję.
Mm, dzieciaki dzwoniły przed chwilą.
No to ciotkę trzeba wydzwonić, bo się wszyscy razem nie zbierzemy, to mogę do niej zadzwonić, niech zgarnia dziewczynę i, i akurat, nie?
No to dobra. Jedziemy tam do nich, tak?
Tak?
No.
Dobra.
No to gitarka, to zaraz.
Chyba gitara.
Dobra, a coś tutaj mamy w kuchni do poprawy, czy nie?
Wiesz co, już wszystko pakowałam sobie do poprawy. Normalnie aż się boję chodzić w tych rajstopach, bo jedne przed chwilą podarłam, identycznie.
No wiem.
I wydaje mi się, że są jakieś takie bardzo delikatne. No ale zobaczymy. Wzięłam sobie na zmianę, wzięłam sobie też coś innego na zmianę, bo może być mi gorąco, tak?
Mhm. No.
I tak, no. Ale pachniesz ładnie.
Nie no, wszystko fajnie. Czarne. Tak, no to są te perfumy z lotniska. Te złote dodatki, fiu, fiu. Pięknie. Grubo idziesz. Czterdziestką.
czterdzieści lat w końcu mam, nie?
No, to już możesz, tak?
To już mogę.
Tak, teraz już możesz odpierdzielać na maksa.
No trochę tak, no.
Tak się czujesz?
Nie, nie tak, że mogę odpierdzielać, ale y, zawsze hamowałam y, z różnymi rzeczami.
Faktycznie, no.
Tak też wyglądowo i w sumie to już chyba teraz mogę przestać to robić.
Mhm. Możesz. To czekaj, weź przejmij, ja sobie tylko... Yy...
Przystojniaczku.
A! Ja muszę wziąć pasek.
U góry jest e, w garderobie.
Dobra, to zaraz tam pójdę, to zaraz tam pójdę.
Jak wejdziesz na wprost, jest taki koszyczek i tam w tym koszyczku. Wszędzie porządki są zrobione, wiesz.
O, o.
Że...
Po czymś tam przejechałem?
Nie wiem, nie chyba.
Dobra, jest okej.
Muszę do Martyny zaraz zadzwonić, żeby... Żeby, wiesz...
No to dobra, to, to się rozłączę i dzwoń.
Te dzieci załatw... załatwić.
Będzie, będą dobre skarpety w pomidory i w cebulę?
Pewnie. Wszystkie te w Mikołaje ci pochowałam w jedno miejsce, bo tak to...
Widziałem właśnie. Myślałem, że w nich one będą i tam się naszukałem, ale, ale nie.
Nie.
No to super.
Bardzo dobre. Dobrze.
To my dzisiaj pachniemy...
Nie, ja dzisiaj pachnie... Ja w ogóle te perfumy, te My Way, to są dla mnie właśnie takie idealne perfumy na wyjście wieczorem.
Mhm.
Na jakąś imprezę.
Aha, rozumiem.
I zazwyczaj wtedy ich używam, bo ja na co dzień ich w ogóle nie zakładam na siebie. Tylko gdzieś właśnie wychodzimy tak imprezkowo. Więc dzisiaj akurat jest, mamy rozbieżne te zapachy, widzisz. O, Martyna do mnie dzwoni, muszę się rozłączyć.
Dobra, dobra, dobra.
Bajo!